Od czego to wszystko się zaczęło?
Historia jest taka dość dziwna, gdyż moi rodzice nie mają powiązania z tenisem żadnego. Nigdy ani mama, ani tata nie trenowali, nie grali, nie trzymali rakiety w ręku, nie oglądali w telewizji, nie nic. Moja mama pracuje w szkole podstawowej, gdzie również wuefista był nauczycielem tenisa. To któregoś dnia się zapisałem i tak się zaczęła przygoda, że spodobało mi się i gram do teraz. Najczęściej żyję sportem, gdyż jestem na wyjazdach, to praktycznie jestem skazany na życie na walizkach, podróżowanie po świecie, natomiast oczywiście znajduję czas na naukę, na szkołę, na różnego rodzaju spotkania ze znajomymi. Jeśli tylko mam czas, to wszystko robię. No teraz obecnie studiuję na uczelni Łazarskiego. Nie ukrywam, że lekko mi nie jest, natomiast jeżeli tylko mam okazję, tylko mam dłuższą przerwę bądź w ogóle dzień wolny czy coś, to staram się skrupulatnie pracować. Generalnie jako małe dziecko byłem pulchniutki. Byłem, no nie ukrywam, grubym dzieckiem. Nawet jak zaczynałem grać w tenisa, więc no na początku to jeszcze nie było tyle biegania, natomiast już jak zacząłem grać to w kategorii do lat dwunastu, to już tego biegania było ciut więcej. No i pff, nie ruszałem się zbyt dobrze, więc nie szło mi najlepiej i w pewnym momencie miałem kryzys, już ja skończyłem z tenisem. No tak po dwóch tygodniach rodzice mnie namówili, ja mówię, że no okej, spróbuję jeszcze raz. Zmieniliśmy trenera, zmieniłem wtedy dietę, żeby zrzucić. Zacząłem się prowadzić, że tak powiem, bardziej sportowo, bardziej profesjonalnie i wyszedłem z tego i teraz już jestem skazany na tenis. To był właśnie pierwszy moment, który nastąpił przełom, zmiana trenera, zmiana wszystkiego tak naprawdę, całego życia, żeby to bardziej pod tenis porządkować. A bardziej tak naprawdę zaczęło się już jak zacząłem jeździć po turniejach takich europejskich, wtedy jeszcze do lat czternastu i wtedy pierwszy finał osiągnąłem i wtedy jakoś tak trochę bardziej się zacząłem wybijać. A już według mnie najbardziej dwa lata temu, jak już w juniorskiej kategorii, dostałem się na wielkie szlemy i musiałem sobie wcześniej zapewnić udział, wygrywając dwa turnieje i myślę, że od tego się zaczęła ta, no, nawet piękna przygoda. Co mnie motywuje potem? Ja potrzebuję pewności siebie, jak gram na korcie. Jak ja jestem pewny siebie na korcie, to prezentuję naprawdę dobry tenis. Natomiast jak ta pewność siebie ucieka, no to już to trochę gorzej niekiedy wygląda i wtedy z reguły przegrywam mecze, ale to regularne granie, regularne trenowanie, regularny powrót do treningu przede wszystkim buduje u mnie tą pewność siebie i jak tylko jest zdrowie, to z tygodnia na tydzień, z treningu na trening, z każdej uderzonej piłeczki jest coraz lepiej.
Jest to bardzo zawiła historia. No, zaczęło się to na obozie, gdyż swego czasu, bodajże jak miałem trzynaście lat, miałem kontuzję kolana. Nie pamiętam dokładnej nazwy, nie chcę tutaj użyć niepoprawnej nazwy, ale według mnie to była kontuzja Osgooda Schlattera, coś w ten desen. No i ktoś tam również nie usłyszał na obozie i usłyszał, że jakiś, i powiedzieli, że jestem jakiś szachermacher. No to najpierw było szachermacher, szacher, wszystko było bardziej w tą stronę. Natomiast e, któregoś dnia też na obozie ktoś się pomylił i zamiast szachermacher powiedział Schumacher. No i z tego się wzięło Szumi. Tak w skrócie. Dla mnie najważniejszym sukcesem jest tegoroczny sukces, finał turnieju rangi, rangi Challenger. Ograłem wtedy dwóch zawodników z pierwszej setki, więc zdecydowanie jest to dla mnie najwyższy wynik, najlepszy wynik, gdyż to już jest taki Challenger, to już jest naprawdę przedsionek zawodowego grania i sam sobie pokazałem, że jestem w stanie rywalizować z tymi najlepszymi z setki i z dwusetki, więc myślę, że to jest taki największy motywujący kopniak dla mnie. Przede wszystkim, żeby móc osiągnąć jakikolwiek sukces w tenisie i według mnie w każdym sporcie, to trzeba mieć zdrowie, więc przede wszystkim dbać o zdrowie jak najbardziej się da i to, to się mówi, że chodzenie spać późno, czy niezdrowa dieta, czy cokolwiek, ale to wszystko według mnie ma wpływ. Doświadczyłem tego na własnej skórze i generalnie pracowitość. Jeżeli jesteś zdeterminowany i pracowity i bardzo tego chcesz, to uważam, że możesz osiągnąć cel.